Witajcie w kolejnym odcinku poświęconym uzależnieniom. W poprzednim mówiłem o współuzależnieniu, czyli o takiej bezpośredniej relacji osób, które są związane z człowiekiem nadużywającym alkoholu. No i siłą rzeczy nie może być inaczej. Tym razem będzie trudny temat, a mianowicie wpływ picia, czy krótko mówiąc alkoholu na życie rodzinne. Jest to temat oczywiście trudny, skomplikowany i kontrowersyjny, do którego nie ukrywam, że sam podchodzę jak pies do jeża, dlatego że ci wszyscy, którzy mnie już trochę znają i trochę mnie słuchali, pewnie się domyślają albo wiecie, że moje życie rodzinne też poszło w no, niwecz, można powiedzieć. Zostało dosyć mocno zdegradowane również przez, choć nie tylko, ale również przez picie alkoholu. Nie tylko, bo to jest bardziej złożony problem i taki chyba wynikający z pewnej toksyczności związku, ale to jest złożony temat, bo mógłbym tutaj zacząć opowiadać o tym, że relacje z moją ex były takie, a nie inne, co w jakimś sensie skłoniło mnie do ucieczki w alkohol, ale to wchodziłbym na taki poziom iluzji i zaprzeczeń, czego nie chcę robić, bo jako człowiek rozumny mogłem świadomie kierować swoimi wyborami i tak podejmować decyzje, żeby no, być silnym i stanowczym, zwłaszcza wobec siebie, a nie właśnie uciekać w proste zapomnienie w postaci alkoholu. Ale nie chodzi o to. Chodzi o to, żeby uświadomić wam pewne zjawiska związane z tym, jak bardzo alkohol niszczy nie tylko zdrowie, ale zwłaszcza chyba relacje, bo o tym, że alkohol niszczy zdrowie, to się dowiadujemy z reguły na końcu, jak już jest naprawdę bardzo źle. A badania wskazują na to, że no, trzeba naprawdę bardzo mocno nadużywać przez kilka długich lat. Mówi się nawet o dziesięciu latach, żeby pojawiły się takie bardzo duże zmiany w organizmie. Chociaż mm, też powszechne, powszechnie wiadomą wiedzą jest to, że alkohol jest szkodliwy i nawet jednorazowa dawka może być kancerogenna, co nie zmienia faktu, że to wszystko objawia się po długich, długich latach. No a jeśli chodzi o relacje z współmałżonkiem czy z dziećmi, czyli z po prostu najbliższymi nam osobami, no to alkohol jest bardzo destrukcyjny. Jest szereg badań na ten temat. Ja wam przytoczę badania Amerykanki, no bo oczywiście amerykańscy naukowcy, jak wiadomo, są we wszystkim najlepsi, ale znana badaczka Joan Jackson, ale nie z tych Jacksonów, z tych innych, opublikowała takie badania, w których No, wyróżnia siedem faz takiego przystosowania się do życia w rodzinie z problemem alkoholowym, ale o tym to jeszcze za chwilkę, bo jeszcze na początek opowiem kilka takich suchych faktów, jak to w ogóle się dzieje, z czego to wynika. No, to jest taka sytuacja, że rodzina jest pewnym, jak zapewne wiecie, systemem wzajemnych zależności i relacji międzyludzkich. No i jeżeli któryś z ogniw tego systemu zaczyna zachowywać się inaczej, dziwnie, nietypowo, niestandardowo, bo pojawia się alkohol, no to zaczynają się pojawiać różnego rodzaju problemy i osoby, które są w takiej rodzinie alkoholowej, również odczuwają problemy, zwłaszcza ma-, mam tutaj na myśli dzieci, które bardzo często dość długo nie są świadome tego, co się, co się dzieje. Dzieci widzą, że między rodzicami dochodzi do jakiegoś napięcia, że pojawiają się jakieś konflikty, tylko tyle, że nie zdają sobie sprawy z tego, co jest podłożem tych problemów. No i na początek powinniśmy sobie zdefiniować, co to jest rodzina z problemem alkoholowym. Co do zasady jest to taka rodzina, w której no, jeden członek tej rodziny, co najmniej jeden, ma problem i pije w sposób nadmierny, przynoszący różnego rodzaju szkody dla siebie i dla rodziny. Osoba taka zwykle jest uzależniona od alkoholu, chociaż nie zawsze zdaje sobie z tego sprawę. Często to jest tak zwany alkoholik wysoko funkcjonujący, czyli taki, który no jeszcze się nie stoczył na samo dno. O tym alkoholizmie wysoko funkcjonującym mówiłem już wiele razy. Mamy tutaj do czynienia z reguły z osobą, która często po pracy dla relaksu pije sobie jakiś tam alkohol, często codziennie, czasami kilka razy w tygodniu, ale to już, to już wystarcza. No i oczywiście zachowanie takiej osoby zakłóca ustalony w rodzinie porządek, no bo nie można polegać na takiej osobie, często zapomina o swoich obowiązkach, żona boi się zostawić z mężem dzieci, no bo nie wie, czy będzie zachowywał się z nimi odpowiedzialnie, czy też nie. No doprowadza to do szeregu różnych frustracji. No i pozostali członkowie rodziny, czyli no przyjmijmy, że mąż pije, żona jest niepijąca i są dzieci w domu. Więc żona w takiej sytuacji często dokonuje różnego rodzaju prób przystosowania się do sytuacji, często robi to nieświadomie i występuje tutaj w, w jej przypadku mechanizm współuzależnienia. No i poprzez to swoje dostosowywanie się do zachowań swojego pijącego męża bardzo często zapewnia mu niechcący komfort picia, ponieważ jeżeli on po pracy chce się napić alkoholu i usprawiedliwia to tym, że musi odpocząć, musi się zrelaksować, bo inaczej No, robi się sfrustrowany, bywa agresywny, nerwowy. Znaczy agresywny może niekoniecznie w tym znaczeniu, że od razu z, z rękami startuje i biedną kobietę bije, czy dzieci, chociaż to też może mieć miejsce oczywiście. No ale z, z różnego powodu dla świętego spokoju, krótko mówiąc, żona akceptuje to jego picie w wyznaczonych przez siebie normach, czyli zaczyna go kontrolować, zaczyna mu tam dawkować ilość alkoholu, co nie zmienia faktu, że zapewnia mu ten komfort picia, ponieważ nie chce przy dzieciach wszczynać jakichkolwiek awantur, nie chce przy dzieciach do, doprowadzać do jakichś kłótni, no to daje mu święty spokój, daje mu ciche albo nawet nie ciche przyzwolenie na picie i to po prostu się samo napędza, nakręca się taka spirala popadania w coraz większy alkoholizm. No idąc dalej, bardzo często członkowie rodziny, czyli na przykład dzieci, jeżeli są nieco starsze, tak już w wieku szkolnym, a nie przedszkolnym, ukrywają przed znajomymi, przed rodziną jakąś dalszą kwestię picia swojego, swojego ojca, czyli no nie, nie opowiadają o tym, nie chwalą się w sposób naturalny, nie, nie, nie mówią, o tata się wczoraj napił i zrobił awanturę, albo kłócił się bardzo o to, że on chce oglądać mecz, a dzieci chciały oglądać bajkę. No tutaj oczywiście trywializuję, ale wiecie, co mam na myśli. Dzieci takie stają się coraz bardziej zamknięte w sobie, no i zaczynają być mocno zachwiane granice psychologiczne w takiej rodzinie. Powoduje to oczywiście zakłócenia w planowaniu, w realizacji planów, komunikacji, no i różnego rodzaju reakcjach emocjonalnych między członkami takiej rodziny. Za, bardzo zawęża się i tak zaburza się wyrażanie uczuć, ponieważ no, osoby, które są dotknięte takim współuzależnieniem w rodzinie, nie chcą mówić wprost tej osobie uzależnionej o tym, że jest dla nich powodem do, często właśnie do wstydu, do jakiegoś zawodu, no, dla własnego bezpieczeństwa i dla własnego świętego spokoju nie poruszają tego trudnego tematu związanego z piciem, ponieważ wcześniejsze próby poruszania tego tematu i przekonywania osoby uzależnionej właśnie do tego, że jest uzależniona i powinna coś z tym robić, wywoływało często jakieś niepotrzebne frustracje, agresje, jakieś kłótnie. Dlatego właśnie członkowie tej rodziny z powodu lęku bardzo często manipulują komunikatami pomiędzy sobą, no co wprowadza oczywiście dodatkowy chaos, dodatkowe zamieszanie i mamy klasyczną, samonapędzającą się kulę śniegową rozpędzoną, czyli po prostu dla świętego spokoju rodzina pozwala alkoholikowi na popadanie w coraz większe nałogi, w coraz większe no po prostu uzależnienie, co tu dużo mówić.
Ok, teraz Wam e, tak bardziej szczegółowo opowiem siedem faz e, przystosowania się do życia w rodzinie z problemem alkoholowym. To, jak już wspomniałem, opisała Amerykanka Joan Jackson e, i no to tak przez jedną do drugiej fazy przechodzą wzajemnie i zaczyna się dosyć niewinnie, pojawiają się coraz częściej, to jest faza pierwsza, pojawiają się incydenty nadmiernego picia, są sporadyczne, ale już powoli tworzą się napięcia w układzie małżeńskim. Rodzina czy też żona podejmuje próby interwencji, ale wobec, czyli no, przemawia do swojego męża, że coś za, coś za dużo, a może to jest nie tylko incydentalne na imieniny czy od święta, ale ten alkohol pojawia się zdecydowanie zbyt często w takim codziennym dniu. No oczywiście pojawia się opór osoby pijącej i te interwencje żony nie odgrywają żadnej roli. Pojawia się oczywiście system wymówek, usprawiedliwień, obietnic, czyli że na przykład tylko w weekendy, albo tylko co drugi dzień, albo tylko co trzeci dzień, albo tylko dwa piwa. No i później to oczywiście dalej pojawia się kolejne zaprzeczanie, naruszanie tych obietnic, niedotrzymywanie tych zobowiązań. No i przechodzimy do fazy drugiej, czyli nasilenia się incydentów alkoholowych. No i powoli zaczyna rosnąć izolacja rodziny od otaczającego środowiska. No i myśli, zachowania członków rodziny coraz częściej koncentrują się wokół picia i pojawiają się takie bardzo negatywne emocje wśród członków rodziny. Na zasadzie takiej, czy dzisiaj będzie normalny dzień, czy normalne popołudnie i wieczór, czy jednak tatuś dzisiaj będzie znowu pił i będzie się głupio zachowywał, bo na przykład nie będzie można z tatusiem normalnie pograć w grę, bo będzie się przy tej grze głupio zachowywał i będzie miał głupie poczucie humoru i będzie, nie wiem, koślawo rzucał kostkami przez lewe ramię i będzie mu się wydawało, że to jest śmieszne, a jednak dzieci odczuwają takie zachowanie jako żenujące. Wiecie, co mam w tym momencie na myśli, nie? Taka, taka osoba, która jest lekko pod wpływem, no i w jej rozumieniu wszystko jest w porządku, ale otoczenie widzi, że jest coś mocno nie w porządku i no, reaguje na to. Rodzina próbuje podejmować różnego rodzaju próby utrzymania tej struktury życia rodzinnego, ale to, to się nie udaje i mimo tego, że próbują ukrywać te negatywne konsekwencje picia, to one są coraz bardziej widoczne. No i przechodzimy do fazy trzeciej. Rodzina zaczyna rezygnować z prób kontroli nad zachowaniami alkoholowymi. Zaczyna zajmować się przede wszystkim tym, co może pomóc w zmniejszaniu tego doraźnego napięcia, czyli schodzą z drogi, Raczej koncentrują się na celach takich doraźnych typu tu i teraz, nie, nie koncentrują się na celach dalszych, czyli na przykład już powoli zaczynają rezygnować z jakiegoś planowania odległych terminów typu jakieś wakacje czy ferie, no bo tatuś staje się coraz bardziej nieodpowiedzialny, coraz mniej wiarygodny, coraz mniej na nim można polegać i wszystko sprowadza się do takiego myślenia tylko i wyłącznie o dzisiejszym dniu, ewentualnie o jutrzejszym dniu i to się przekłada tak na dobrą sprawę na całą rodzinę. W fazie czwartej z reguły żona, jeżeli mówimy o pijącym tatusiu, podejmuje już taką konkretną kontrolę nad, nad całą rodziną i bierze na siebie odpowiedzialność za tą rodzinę, natomiast pijącego męża zaczyna traktować jak duże dziecko. No, w tym momencie pojawia się u takiej kobiety często lico, litość i takie uczucia opiekuńcze w stosunku do pijącego męża, no, które zastępują takie zdrowe relacje rodzinne i takie zdrowe stosunki małżeńskie. Zaczyna się przejawiać oczywiście pretensja, zaczyna się pojawiać wrogość, żona traci w swoim małżonku jakieś takie oparcie jako silnego faceta, który jest w stanie sprawować kontrolę nad rodziną, bo wiadomo, że on nie będzie płacił rachunków na przykład, albo że ciężko mu zaufać, że no, jak będzie miał jakieś większe pieniądze, to przepije, przegra albo pójdzie gdzieś z kumplami na imprezę. I dlatego to zaczyna robić coraz większy problem i bardzo płynnie przechodzi do fazy piątej, czyli żona zaczyna się odseparowywać od pijącego męża. No i na tym etapie bardzo często następuje rozstanie i o ile nie jest to takie rozstanie faktycznie fizyczne, czyli że dochodzi do rozwodu, to jest to takie trwałe zerwanie relacji rodzinnych, mimo tego, że będą jeszcze dalej ze sobą mieszkać, no to w tym momencie żona nie traktuje człowieka pijącego, swojego męża w żaden sposób poważnie, tylko ucieka od tego, niech on sobie robi co chce, byle byłby spokojny, byleby się nie awanturował, co tym bardziej niechcący napędza go do jeszcze większego picia i powoduje jeszcze większe problemy, jeszcze większy rozpad z takich stosunków rodzinnych, no bo tato przestaje odrabiać lekcje z dziećmi, przestaje się z nimi bawić, on się koncentruje już tylko i wyłącznie na piciu, a żona dla świętego spokoju pozwala mu często na to picie, a jak już dzieci idą spać, no to wtedy rozpoczynają jakieś ciche, szeptane awantury. To już jest naprawdę apogeum. Aczkolwiek jeszcze nie koniec, bo przed nami jeszcze faza szósta. I to jest faza, w której żona i dzieci no, generalnie odseparowują się całkowicie od takiej osoby pijącej.
Uczą się samodzielności, sami zajmują się swoimi problemami, a taka pijąca osoba jest całkowicie od, odizolowana i nawet jeżeli nie dochodzi do takiej separacji sensu stricte, że mieszkają cały czas razem, to taka osoba już jest traktowana jako wręcz intruz będący w domu i rodzina bardziej cieszy się z tego powodu, jak tatusia nie ma w domu, niż jak do domu wraca. No i jeżeli jest sporo szczęścia, to dochodzi do fazy siódmej. Jeżeli nie, no to na tym etapie do, do, dochodzi do no już takiej całkowitej degradacji życia rodzinnego albo kończy się to śmiercią osoby pijącej, albo rozwodem, albo no czasami do tego rozwodu nie dochodzi z jakichś różnych powodów socjalno-bytowych, bo na przykład mieszkanie jest na, e, zarejestrowane czy, czy, czy w posiadaniu e, tego pijącego tatusia. Rodzina nie ma, nie jest w stanie się od niego wyrwać, ale gdyby tylko mogła, to zrobiliby wszystko, żeby to się udało. Faza siódma to jest taka stabilizacja osoby pijącej, czyli to jest ten moment, kiedy oczywiście może dojść do tego również wcześniej, na tych poprzednich etapach, ale no jeżeli, jeżeli przejdzie przez te wszystkie poprzednie, to dochodzi do etapu siódmego, na którym jest w stanie się ogarnąć i przejść w taką stabilną abstynencję, dzięki której rodzina ponownie jest w stanie się zorganizować i no z powrotem odbudować te relacje, natomiast one nigdy nie będą takie same jak zdrowe relacje w zdrowej rodzinie, której nigdy nie dotknął problem alkoholowy. I teraz yy, wiem o tym, że są wśród nas osoby z tak zwanym problemem D D A, czyli dorosłe dzieci alkoholików. No i myślę, że tutaj wielu, znaczy ja też mam taki problem, nie ukrywam. I, i, i wielu z nas w tym momencie, jak mówię o tych fazach, to coś tam się powoli przypomina, że w naszym życiu też tak było. D D A to jest zupełnie odrębny temat, któremu poświęcę zupełnie inny temat, zupełnie inne odcinki, bo to jest naprawdę złożony problem, no ale bardzo często właśnie prowadzący w późniejszym dorosłym życiu do problemów emocjonalnych i między innymi również problemów alkoholowych. No tak naprawdę tutaj na tym etapie dochodzę do szerokiego pojęcia, jakim jest współuzależnienie, ale o tym był poprzedni odcinek, więc nie będę tutaj tego rozwijał. Ja wam jeszcze tylko powiem na tym etapie kilka takich zdań, bo są takie przekonania żon alkoholików, które często są ujawniane w trakcie terapii. Mam tutaj przed nosem kilka takich przykładów.
To wynika oczywiście ze współuzależnienia, to wynika właśnie z takiej relacji no, żony z osobą, z mężem, który jest osobą pijącą i to już bez względu na to, czy to jest alkoholik wysokopoziomowy, czy tam wysoko funkcjonujący, czy po prostu jakikolwiek inny osobnik nadużywający alkoholu. Bardzo często tak jest, że żona popada w takie myślenie, jak na przykład lepiej pijącemu mężowi się nie sprzeciwiać, bo będzie jeszcze gorzej. Albo kto, kto zbyt wiele chce, może stracić wszystko, czyli żona taka akceptuje, no niech już sobie pije, ale przynajmniej chodzi do pracy, przynosi jakieś pieniądze, a jest jak jest, mogło być jeszcze gorzej. Albo kolejny takie, taki częsty pogląd to jest, jeżeli moja rodzina rozpada się, to znaczy, że to jest moja wina, czyli kobieta bardzo często odnosi problem do siebie. No, kolejne zdanie, pijany mężczyzna ma prawo być agresywny, czyli że jeżeli krzyczy, wrzeszczy, awanturuje się po pijaku, no to często kobiety usprawiedliwiają w tym momencie swoich mężczyzn. Jeżeli bije, to znaczy, że kocha. To już nie będę komentował. No, kolejne takie zdanie, które często się pojawia, to jest: należy nieść swój krzyż i nie użalać się nad sobą. Albo nikt z zewnątrz nie może pomóc, jeżeli mąż i żona się nie dogadują. Albo kolejne, lepszy pijący mąż niż żaden. Albo kolejne zdanie, nie mam prawa zawracać komuś głowy swoimi beznadziejnymi problemami. Jeżeli żona wytrwale kocha swojego męża, to w końcu wrócą szczęśliwe dni. Trzeba przeczekać najgorsze, los mi za to wynagrodzi. To są prawdziwe zdania, które no, na różnych terapiach pojawiały się i kobiety wypisywały sobie na karteczkach takie jakieś stwierdzenia usprawiedliwiające no, swoje zachowanie, czy, czy może inaczej tłumaczące swoje zachowanie. No i to jest wybór takich najczęściej powtarzających się stwierdzeń. Właśnie do takich spostrzeżeń prowadzi nadużywanie alkoholu i mimo tego, że kobieta stara się jak może, nie pije, jest tą ostoją ciepła domowego, to bardzo często właśnie wyciąga takie czas, czasami daleko idące i moim zdaniem no wręcz niepokojące wnioski. Ale to jest tylko jedna strona medalu, bo druga to jest taka, że oprócz tego myślenia bardzo często pojawiają się również zachowania. I do typowych zachowań żony alkoholika zaliczamy takie jak łagodzenie skutków picia męża. A czyli mycie go, rozbieranie, kładzenie do łóżka, prowadzenie jak za rękę, jak on ledwo idzie i się zatacza, to byleby się położył, jak jest w domu i bezpieczny, to już jest dobrze. Próby kontrolowania dostępu do alkoholu, czyli narzucanie jakichś ilości, ok, niech sobie pije, ale ważne, żeby pił pod moją kontrolą i jakieś tam konkretne ilości. Dostarczanie alibi do picia, czyli na przykład usprawiedliwianie go w pracy, wśród znajomych, wśród członków rodziny, że no nie mógł przyjść, bo się źle czuł, a tak naprawdę on leży i ciężkiego kaca leczy. Często dochodzi do wykorzystywania dzieci do wywierania nacisku na pijącego. No i tutaj takim najchyba bardziej jaskrawym przykładem jest wysyłanie dziecka po ojca do knajpy. Albo, i tutaj już idziemy w kierunku patologii konkretnych, próby dotrzymania kroku w piciu, czyli żona czasami wpada na taki mądry pomysł, lepiej niech pije ze mną w domu, niż jakby miał gdzieś chodzić i pić z kolegami po knajpach, czyli skoro pije, no to niech już pije, ale przynajmniej ze mną i w domu. No i to jeszcze nie koniec, bo jest, istnieje coś takiego w ogóle jak chyba syndrom żony alkoholika, można tak to określić, bo takie współuzależnione, głęboko współuzależnione kobiety mają jeszcze taki problem ze zmianą w swojej osobowości. Chodzi o to, że ten chroniczny stres, wszystkie trudne doświadczenia życiowe, przez jakie przechodzą, dochodzi do tego bezradność, po prostu załamywanie się. U takich żon alkoholików pojawia się myślenie, że duża część tych wszystkich nieszczęść i niepowodzeń tkwi w niej samej. Pojawia się takie myślenie, że coś ze mną jest nie w porządku, że to ja jestem wszystkiemu winna. No tak sobie myśli kobieta, której małżonek bardzo często podtrzymuje ją w takim przekonaniu i niejednokrotnie po pijaku jej mówi, że gdybyś była inna, to bym nie pił, jak się ma taką żonę, to trudno nie pić i tak dalej. I to jest takie niestety bardzo smutne, wzajemnie nakręcające się i ja trochę od tego zacząłem, że relacje międzyludzkie między małżonkami czasami prowadzą do różnych konfliktów. Jeżeli jeden z, jedno z małżonków jest jakoś tam psychicznie niestabilny z różnych powodów, ma tendencję do popadania w nałogi albo ma takie tendencje do szybkiej ucieczki w jakieś zapomnienie, no to pojawiać się może zacząć alkohol albo inne używki, ale skupiamy się tutaj w tej serii na alkoholu. No i to właśnie doprowadza do takiej wzajemnie napędzającej się i wspólnie nakręcającej się spirali, z której naprawdę ciężko się wyrwać. I jeżeli jesteście na takim etapie, że zaczynacie z tego wychodzić, a wiem, że tak jest, to idźcie dalej w tym kierunku i tylko uświadamiajcie sobie coraz głębiej, jak ciężkie straty już na tym etapie mogliście spowodować swoim najbliższym i swojej rodzinie. I teraz ten odcinek, będący tak naprawdę kontynuacją tego poprzedniego współuzależnieniu, powinien naprawdę dać do myślenia, i utwierdzić Was w przekonaniu, że ten moment to jest najlepszy moment, w którym mogliście sobie powiedzieć dość, bo wasze zachowanie nie oddziaływało tylko i wyłącznie na was, ale w gigantyczny sposób oddziaływało również na waszych najbliższych, czego tutaj mieliście wymienione przykłady. Nie będę tego teraz rozwijał w kontekście D D A, bo tak jak powiedziałem, to jest temat długi, trudny i no, trzeba temu poświęcić co najmniej ze dwa następne, znaczy nie w kolejności następne, ale dwa, dwa zupełnie inne, jak nie więcej odcinków. Także na dzisiaj ode mnie tyle. Jeszcze za parę dni otrzymacie kolejny odcinek, jak zwykle. I jak zwykle zachęcam wszystkich do uczestnictwa w Discordzie, bo te spotkania są, myślę, budujące i całkiem fajne. Także zapraszam. Jeszcze, jeszcze dodam, że jeżeli mielibyście jakieś komentarze, informacje zwrotne, to zapraszam. Ja wszystkie te informacje czytam, odpowiadam. Jeżeli macie jakąś potrzebę kontaktu ze mną, to kontaktujcie się tak często, jak tylko jest to możliwe i trzymajcie się do następnego. Cześć.